I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Witajcie widzowie, z tej strony KajtussGaming. A dzisiaj mamy intensywne opady śniegu. Zobaczcie sami. Dosłownie drzewa się uginają. Jak słyszycie, słychać straże, karetki, policję. Zobaczcie, ile jest śniegu. Zaraz zmierzymy, ile go jest. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tak jak powiedziałem, pogoda nam robi taki figle, zobaczcie.
Tape my eyes open to force reality.
Tu jest mój krzaczek.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
Zobaczcie, ile śniegu jest.
I'm inside my own world of make-believe.
Aktualnie nie ma u mnie prądu.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Jestem przed lekcjami online. Pozdrawiam.
Some days I feel skinnier than all the other days.
Zobaczcie sami, no. Ile jest śniegu.
Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
Zobaczcie, jak to drzewo tutaj się ugięło. Tak samo jak to. Do ziemi są ugięte gałęzie. O właśnie, zobaczcie tu, co tutaj się stało. Kolejna ugięta gałąź. Zobaczcie. A uwaga, teraz niemożliwa misja. Muszę pod tym przejść, żebyście... O, to, to będzie trudne. Mm. Ale dla was wszystko, widzowie. Lecimy. Y, o, o, o. Dobra, lecimy. Dobra, przeszedłem. Okej. Przeszedłem jakimś cudem, zobaczcie. Jak tutaj pouginały się gałęzie, zobaczcie. Ile mamy śniegu aktualnie. Zobaczcie.
Zobaczcie, tutaj szła linka około pięćdziesiąt centymetrów średnicy. Miała, a zobaczcie, jak się teraz <laughs> powiększyła. Zobaczcie tutaj. Gałęzie się łamią. Jakby co, to, to nie ja, tylko śnieg. Wiecie, o co chodzi. Zobaczcie. O, zobaczcie to. To się normalnie tak do góry stało, a zobaczcie. O, właśnie spadło trochę tam śniegu. Zaraz zmierzymy, ile jest śniegu. Jestem na moim tarasie, zobaczcie, jak tutaj ugięło tą gałąź.
Zaraz do was wracam. Uwaga!
Mierzymy, ile mamy centymetrów śniegu. Poczekaj, jak widzicie, mamy około ośmiu centymetrów, dziewięciu. Zobaczcie, o. Godzina ósma dziesięć. dziewięć centymetrów śniegu. dziesięć. Witam was, widzowie, ponownie. Jak mówiłem w odcinku, gdzie był downburst, tam w górze, tam w karcie. Nie, tam, tam w karcie. Tutaj gdzieś. Mówiłem, że to jest ostatnia konwekcja ze śniegiem. Myliłem się. Zobaczcie. Tu jest złamana gałązka. Aktualnie jest godzina dziewiąta pięćdziesiąt. I zobaczcie. Mamy pierwsze złamania. Właśnie tutaj odgarnywali śnieg. Odgarnywali. I zobaczcie. Mamy pierwsze złamania. Idziemy jeszcze zobaczyć w najgłębsze miejsce, ile jest śniegu. Oczywiście, tak jak powiedziałem, jest naprawdę zimno, jest około jednego stopnia. Mamy tutaj lód. O, lód. Mamy i zobaczcie, jak tutaj pod tym drzewem jest fajnie. Ło, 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 ło! Widzieliście to? Wyszedłem pod drzewo. <laughs> X D. Dobra. <laughs> Zobaczcie. To było naprawdę niebezpieczne. Tutaj spadł śnieg sobie na mnie z drzewa. Prawie żeby spadł. Polecam. Zaraz sobie obliczymy średnią śniegu. No i zaraz wracam do was. Dobrze, widzowie, tutaj mamy ile śniegu? Tutaj mamy trzy centymetry. Okej, ale tu było odgarniane. Idziemy w następne miejsce. Ja się boję pod tym przechodzić. Niepotrzebnie sobie to zwinąłem. O, patrzcie, co się dzieje.
Okej. Idziemy sobie tutaj na przykład. Patrz, ile tutaj jest śniegu. Mm, sześć centymetrów. Idziemy gdzieś dalej. Tu też zaraz pewnie coś spadnie. O, zobaczcie. Jakieś ślady po sobie zostawiam. Tutaj. Tutaj. Tutaj już na, na, teraz mamy osiem. Jakieś ślady. Nie wnikam. I na przykład sobie... O, tutaj załóżmy. Okej, tutaj mamy ile? Tutaj mamy też sześć. Idziemy dalej. Pójdźmy sobie tutaj, o. Tu mamy siedem. siedem. Okej, idziemy dalej. Załóżmy. O, zobaczcie, co się z tym tutaj krzakiem stało. Nie wiem, czy oglądaliście. Chyba oglądaliście tam stare odcinki. To on sobie tu tak stało, tego. Dobra, zobaczmy, ile tutaj mamy śniegu. U, tu już mamy więcej. Okay. Tutaj mamy dziewięć centymetrów. Dobra. Te takie dane mi wystarczą, żeby obliczyć średnią. Mógłbym jeszcze bardziej pochodzić tu, żeby były bardziej poufne dane, ale komu się chce. Później jest więcej. O! Patrzcie, jak tutaj to wszystko spada. Spada. Nie? Wilgotność jest chyba osiemdziesiąt siedem procent w tej chwili. Zresztą tutaj się wam pokażę. Tu. I zobaczcie. Może się zaraz gdzieś przeniesiemy. Widzowie, zobaczcie, mamy kolejne zniszczenia. Tutaj też powaliło drzewo. I tutaj też wyginają się drzewa. Zobaczcie. Jest naprawdę niebezpiecznie. W każdej chwili te drzewa mogą na mnie runąć. O! Widzieliście to? Tam kolejne drzewa są powalone. Idziemy zobaczyć. Idziemy dalej. O kurde. Ała. Widzowie, jest to bardzo nieodpowiedzialne, co teraz robię. Zobaczcie, ile tutaj drzew powaliło. Zobaczcie. Gałąź. Ale zobaczcie, jak to wyrwało. To jest naprawdę... Nie, ja się boję pod tymi drzewami być. Zobaczcie. Kolejne złamane drzewo. Zobaczcie.
O! Ło! Ale fajnie. Fajnie się to będzie oglądało na pewno. Oho. Ja dla was nagrywam odcinek, a zaraz mam lekcję. Pozdrawiam. W sensie no, o zobaczcie. O! Kolejna gałąź złamana. Bardzo, że tak powiem, takie są kałuże. Bo oni tu odgarna, odgarnywali. Kolejna gałąź złamana. Nie, te drzewa naprawdę mo- O, zobaczcie, jak to się drzewo kiwa, to zaraz spadnie. Widzowie. Kolejne złamanie. Te drzewa normalnie strzelają, jak patyki od lodów. Zobaczcie, jakie to jest wygięte. Mój Boże. Zobaczcie. To chwilę spada, jak jest śnieg. To sobie teraz pomyślcie, co jest teraz w Tatrach na przykład. Lub też w Gorcach, bo w Gorcach też jest dużo śniegu. O! Ej, naprawdę ja się cykam. Że w każdej chwili może sobie szczelić tak o. Tutaj kolejne złamanie. Cyko. Zobaczcie. Nie mieliśmy już dzisiaj dwóch lekcji. Dlatego, że nauczyciele po prostu nie mieli chyba albo internetu, albo prądu. No rozumiecie, pewnie wy też nie mieliście lekcji. A, napiszcie w komentarzach tam na dole, czy mieliście dzisiaj lekcję. A przypnę wam serduszko, tak. Oczywiście urwało mi nagranie, widzowie. No i napiszcie w komentarzach, czy mieliście dziś te lekcje, czy nie. I to drzewo zaraz tutaj runie. sto procent. sto procent. Tam był taki fajny mały ptaszek. Latałem sobie ptaki. O, zobaczcie, co tutaj się dzieje, widzowie. To jest straszne, coś strasznego. I tutaj się pokazuje średnia śniegu. Tutaj, o. Idziemy sobie dalej. Aha, muszę zobaczyć, która godzina. Czekajcie. Jest yy, teraz dziesiąta. Zaraz pewnie mam lekcję. Za dziesięć minut. A ja sobie chodzę i wam nagrywam. Ale pewnie mam gdzieś kartkówkę z matmy. Pewnie gdzieś nie będzie. Nie, nie będzie. No bo wiecie, no bo zobaczcie, co tutaj się dzieje.
Najśmieszniejsze jest to, że mi ugra- ten urwało nagranie i sobie tak gadam sam do siebie. Polecam. Dobra, ja się wracam. No bo to no lekcje, no. Co poradzę, co poradzić mogę na to? <sighs> Nie, widzowie, ja się naprawdę boję, ja się cykam, bo co chwilę słychać jakieś drzewa strzelają gdzieś. A nie, to jest sto procent, że to się zaraz złamie. Jakbym nagrał, jak, jak spada drzewo, to byłby miliard wyświetleń. O, tam spada sobie. Jest naprawdę, zobaczcie, ile jest taka, taka woda. Sama woda. O kurde, wpadł mi śnieg do... Ała! Zimno. Wpadł mi do... Yy, za głową mi wpadł. Pamięć w telefonie mi się skończyła. Zobaczcie, jak tutaj to się wszystko łamie. Przed chwilą było w lesie coś takiego. Uuu. Nie wiem, co to było. Napiszcie w komentarzach, co to mogło być. Pewnie Siren Head, nie? sto procent napiszecie, że Siren Head.
Pamięć w telefonie.
Telefonie mi się kończy, widzowie. Pomocy. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Nie wiem, czy to tutaj jak było? Czy to spadło? Lol, widzowie, naprawdę. Coś niesamowitego. Mój Boże. Nie, ja stąd idę, bo naprawdę te... jest słychać, jak te drzewa się łamią, jak patyczki po lodach. Nawet nie schodzę do lasu. Schod... Zejdę do lasu po lekcjach. To widzimy się, widzowie, po lekcjach. Widzowie, mam problem, bo y, ta gałązka się na mnie patrzy. <laughs> Zobaczcie, no bez kitu, co wygląda, jakby się patrzyła na mnie, zobaczcie. To wszystko leży, a ta sobie tak na mnie patrzy, nie? Dobra, widzowie, jestem po, lek po lekcjach. Jest teraz chyba około jedenasta. Jestem w innym miejscu, zobaczcie. Pięknie jest. Brałem sobie rękawiczki ogólnie. Super rękawiczki, polecam. Zakosiłem od mamy. <laughs> No, ładnie jest. Dobra, jestem w kolejnym miejscu.
Lecimy dalej.
Jechałem. Po drodze nie było żadnych różnych złamanych drzew albo coś, tylko co tam wcześniej byłem, to coś się tam podziało trochę. Zobaczcie.
Thought I found a way. Thought I found a way, yeah. But
Witam ponownie, wzmaga się wiatr, wiatr właśnie. Teraz będziemy mierzyli. Co się dzieje? Cięcie. No, wzmaga się wiatr powoli. Teraz będziemy mierzyli na poboczu, ile jest centymetrów śniegu. Oczywiste jest to, że będzie go więcej, bo było odgarniane, zobaczcie. Jestem na moim rowerku, Boże Święty. Jestem cały mokry, calutki. Zobaczcie. Tutaj się praktycznie nic nie stało. Praktycznie. Zaraz zmierzymy, ile jest śniegu. Dobra, widzowie, mamy siedem centymetrów śniegu tutaj. Aha, super. W tym miejscu tutaj mamy dziesięć centymetrów śniegu, zobaczcie. Tutaj mamy też chyba, nie, tu mamy cztery. Tutaj mamy też dziesięć. No, i lecimy dalej, ja już się wracam chyba. Godzina dwunasta dwadzieścia sześć, rozpoczęcie odwilżu. Możecie zauważyć, rozpoczął się odwilż. Yy. No i powoli ten śnieg zanika. Ma on teraz około cztery pięć centymetrów. To w sumie byłoby na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, zostawieniu łapki w górę oraz udostępnianiu. Żegnam, pa pa!